Stadion Narodowy. Tutaj rozpoczynamy Ligę Narodów sezon dwa tysiące trzydziesty trzydziesty jeden. Gramy z Włochami. Ostatni raz z Włochami na Narodowym wygraliśmy pięć zero. Składy obu reprezentacji. Polska w bramce Mróz, obrona Karbownik, Bednarek, Kiwior i Cash w pomocy, Zalewski, Żurkowski, Moder i Frankowski w ataku, Piątek i Benedyczak. A nie wiem, czy Benedyczak grał w reprezentacji, więc nie wiem, czy to nie debiut. Włochy w bramce Donnarumma, obrona Spinazzola, Bastoni, Gatti, Di Lorenzo, w pomocy Verratti, Tonali, Barella w ataku, Chiesa, Scamacca i Bernardeschi. Oczywiście niezaktualizowany skład, dlatego tu mamy takich zawodników, a nie innych. Rozpoczynamy. Włochy na razie dominują w tym meczu. No, dominują, są lepsze, ale teraz strzał. Sprawdzony Mróz. No i faulowany był chyba Piątek. No nie no, naprawdę niesamowite, że tu nie został odgwizdany faul. Wychodził sam na sam. A i teraz okazja i Mróz po raz kolejny. Jeszcze był faul. Oj, Scamacca, Scamacca, no i niestety trafia do siatki. Benedyczak. I jest już Piątek, ależ okazja, Piątek! A. Na polu karnym tak naprawdę Krzysztof Piątek. Zobaczmy teraz Zalewski. No nie. Mógł podawać. No zobaczmy, bo to jest piękne rozegranie i zero dwa znowu Scamacca. Nie wygląda to najlepiej. Przegrywamy dwa zero z Włochami. Karbownik z faulem. A my się gubimy nawet w sytuacji cztery na jednego. Di Lorenzo. To może być ta szansa spalony. Jeszcze jeden raz znowu. Znowu nie wrócił Białek. No i przegrywamy zero do dwóch. Wynik z pierwszej połowy utrzymany. Miało to wyglądać inaczej, ale nie wygląda dobrze reprezentacja Polski dziś. W pierwszej połowie kilka szans, ale jeden strzał celny Piątka z pierwszej połowy. Poza tym jeszcze Zalewski i Żurkowski chyba z uderzeniami. No, ich było tak mało, że wszystkie pamiętam.
Najlepsza ocena Karbownik i Zalewski. O ile Karbownik się zgadza, że najlepszy, to Zalewski niekoniecznie. Holandia trzy jeden Dania. Poza tym Słowacja ogrywa Norwegię. A więc teraz prawdopodobnie jakiś wyjazd do Danii. I gramy na Parken, tym nieszczęsnym. No bo no nie, nie będzie łatwo na pewno. No i tyle, no. Co tu zmieniać? Jedziemy. Późne popołudnie w Danii. Danii, która przegrała również na rozpoczęcie Ligi Narodów jeden trzy z Holandią, więc tak naprawdę mecz o trzecie miejsce po tych dwóch kolejkach. Faworytem raczej nie jesteśmy. Ostatnie spotkanie z Duńczykami na tym stadionie zero jeden. Skład Danii: w bramce Schmeichel, obrona Mæhle, Christensen, Nelson, Kjær, Christensen. Pomocy Nørgaard, Lindström i Delaney, w ataku Poulsen i Dolberg. Pięciu obrońców, bardzo ciężko będzie się przebić. Skład Polski: w bramce Mróz, obrona Karbownik, Bednarek, Kiwior, Cash, pomocy Zalewski, Żurkowski, Moder i Frankowski, w ataku Piątek i Świderski, więc jedna zmiana. Co do spotkania z Włochami, Benedyczaka zastępuje Świderski. Lindström. Lindström, świetnie, Mróz. Zobaczmy, jest Zalewski, Zalewski. Karbownik, Karbownik, znowu za głęboko. Będzie tak nudny mecz. Ojej, bramka Poulsen. Tak jak Włosi trafiają do szatni. Poulsen znikąd się tam tak naprawdę znalazł. No. Na tych pięciu obrońców naprawdę ciężko tu będzie się przebić, ale właśnie po stracie bramki teraz okazja! Schmeichel. Schmeichel. I to była jedyna próba Polski w tym spotkaniu. Ależ teraz okazja, Dolberg, Dolberg. Yy, wyszedł i teraz mamy dziury w obronie. Yy, I właśnie teraz Dolberg. Mamy strzał obok bramki. I Frankowski, no. Połowa ich składu to są obrońcy, no. Delaney.
Christensen, dośrodkowanie. I Frankowski, teraz długa piłka. Tam do przodu na Benedyczaka, Benedyczak. Jest dobrze, przyjęty, jest teraz szansa, fatalne podanie. I znowu przegrywamy, nie strzeliliśmy gola w tych dwóch meczach. W tym wrześniowym zgrupowaniu. I lipa, ostatnie miejsce na razie. Z Włochami to już lepiej wyglądało, serio. Holandia liderem grupy, cztery zero Ukraina, okej. No i znowu przegrywa Hiszpania. Belgia się wywaliła na Czechach, no lipa, nie? zero punktów. Ostatnie miejsce. Belgia tu prowadzi, Hiszpania też zero punktów, więc nie jesteśmy jedyni. Norwegia też zero i Chorwacja też zero. Jak takie zespoły mają po zero, no to nie jesteśmy tragiczni w sumie. Znaczy my mamy, mamy chyba najcięższą tą grupę. Sprawdźmy jeszcze ranking. Trzy gole Jaremczuk. Słowacy ładnie tu też strzelają. Asysty. No to tu nic ciekawego. Kolejny mecz z Holandią na Narodowym. Potem wyjazd do Włoch. Zobaczymy, na jakim stadionie zagramy, ale może na stadionie Napoli. A teraz losowanie overalla. Komu się ten overall zmieni? Będzie to Robert Gumny. Ok. I jak mu się zmieni? Plus cztery! Wow, no to Gumny walczy o podstawowy skład z Metim Cashem. A na dzisiaj to tyle. Siema.